Kłamstwem, jednym, mam nadzieję już ostatnim kłamstwem, które propaguje Zjednoczona Prawica. Znaczy, nie, znaczy nie zgadzam się, Jacku, ze sformułowaniem, że Zjednoczona Prawica wygrała te wybory. Nie, nie zgadzam się. Znaczy Zjednoczona Prawica dostała najwyższy wynik ze wszystkich komitetów wyborczych. Zjednoczona Prawica wygrała wybory parlamentarne w roku 2015 i 2019, to znaczy dostała większość bezwzględną. To jakby wygrać wybory parlamentarne w każdym państwie oznacza dostać większość bezwzględną, tak? I to jest zwycięstwo wyborcze.
No dobra, okej, masz rację, tak.
Natomiast Zjednoczona Prawica dostała najwyższy...
Tutaj.
Nie, ale to jest, nie, to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, Jacku, ponieważ za chwilę pojawi się narracja, że myśmy wygrali wybory, a oni nas okradli, tak?
No nie, nie, no rozumiem.
Jakby nie, znaczy Zjednoczona Prawica właśnie nie wygrała wyborów. Nie, ale to jest ważne, ponieważ ja już słyszę tą narrację, że jakby oni wszyscy, tak, jakby opłacani przez Berlin, Moskwę i Brukselę i Paryż, nas ograli, prawda, oszukali, okradli nas z tego zwycięstwa. Myśmy wygrali wybory, a oni nas okradli, tak, z tego zwycięstwa.